Witam. Dziś taki poniedziałek. E, <clears throat> nie wiem, czy widać. <laughs> Jest godzina, nie wiem, siedemnasta trzydzieści. E, tu są dwa. Jeden Buda-, Budapeszt chyba. Nie wiem, co to tak jedzie na dół. Tam, tamte chyba już nie dam rady zbliżyć. E, tam są trzy. Nie wiem, od której godziny latają. No ale tak jak mówię, siedemnasta, przedtem zimno jest tak potwornie. E, teraz było gdzieś w granicach siedmiu stopni, rano było e, półtorej stopnia, a tutaj dwa zjeżdżają, to te jeszcze bardziej można je zobaczyć, jak to, ale to ciężko jest, bo w każdą stronę latają, ale tu już na ostrym locie tu schodzą. Późno już jest. To gołębie stare, część jest starych, a tamte chyba trzy młode są w góry. E, wiem, że gołębie się zerwały pierwsza... O, te o, pakują ostro na dół. O, te zjeżdżają tak mocno. Te ładnie już jadą na dół. A jeden Budapeszt, Budapeszt i drugi też chyba Budapeszt. I tak mi tak kapią z góry, ale te trzy są na takim, no <clears throat> chmury są nisko. Nie, nie wiem, czego mogę. Ten ładnie jedzie na dół. Uj, gdzieś mi uciekł. O, samica Budapesztów. A, samiec. Tam to jeszcze jedno jest w górze, a trzy jest na, są na takich obrotach, że to jest nieprawdopodobne. To są, to szaleństwo jest z tymi gołębiami. Od dziewiątej, od dziewiątej część gołębi lata, <clears throat> nie wszystkie. Tu jest jedno, ale nisko już. A, ktoś dzwoni. Będziemy później odzwaniać. Eee, tu jest to jedno. A tamte. Hm, tam są dwa. Ej, jadą też na dół. No ale też jest już późno. Przedtem e, tak mi kap, no tak jak mówię, tak kapią z góry te gołębie. E, pojedynczo, po dwa, ale zawsze jest coś w górze. U mnie to tak jest, że tego, kiedy by nie popatrzył na, na, Na niebo, to zawsze jest coś tego, no, <clears throat> tak jak mówiłem, jest przerażająco zimno. Jak te świry zielone mówią, że planeta płonie, e, no to, no to i to jeszcze niektóre lemingi to łapią, że planeta płonie, bo ten, co mówi, to po francusku. Ja też umiem po francusku, no i we Francji mówią on gèle les couilles. A, a w takim tłumaczeniu, że w tak, przy takiej temperaturze to odmrażają, odmrażamy sobie jaja, nie? I, <clears throat> i tak to mniej więcej wygląda, że, e, że w, jeszcze niedawno nam mówili, że będą rosły pomarańcze i banany tu u nas, ale zapomnieli powiedzieć, że zapomnieli powiedzieć, że to mrożonka wszystko będzie. Tu u mnie tutaj część jabłek, tutaj jakieś to pokwitło fajnie, to, no to, to nawet te zimówki nie będą, bo, bo tak wszystko e, na dziś jest zapowiedziane jest mróz, lało cały czas, pogoda taka kiepska, nawet taki kolega wczoraj z Anglii dzwonił, mówi: Artur, nie nagrywasz, no to mnie tak zmotywował trochę do, do nagrywania. E, ale dużo jest zajęcia z gołębiami, zaraz wam pokażę jak, jak przy karmieniu i jakie gołębie się tam fajnie wychowały. Ale te straciły się z wzroku. A nie, są tam trzy. Może by jakbym tak szybko przymierzył je, to może by mnie... E, a tam są. Jest na maksymalnym zoomie, ale nie wiem, czy je widać w ogóle. To tak już. No ale widać, jest tak pochmurzone, to jedno, jedno już jest na nisko. Kiedyś, e, kiedyś taka samica budapesztka. Nie wiem, co się stało, bo była rano, ja nie policzyłem. E, gołębie były zamknięte, a, a gołębia miałem na, na dachu. Samica taka stara. Musiałem, musiałem nie siąść na noc. No bo to jest szaleństwo. No, no nie wiem, czy nie, no nie, jest za słaby aparat, żeby je zbliżyć. No ale o tej godzinie no, i, no już jest ciemno się, nie wiem, może nawet będzie koło szóstej. No ale dziś się e, szybko ciemno zrobi, bo, bo jest zachmurzone tak mocno. I one dobiły do, do tej wysokości chmur. E, tu jest to jedno. O, fuk. No, podoba. Jeszcze nie siadło. No tego to jeszcze sta- jestem w stanie namierzyć. Tamte jakby zbliżył, ale są, są na takiej wysokości i jeszcze sięga wzrokiem, no a poza tym jest chmur. A te to już wyszły, tam już są na tym jasnym, ale też maks na zoomie. Są dwa tutaj, a były trzy. Coś tu się dzieje.
A, nie da rady. Tak jak mówię, no nieraz im się uda dosiąść, no i to są niebezpieczne gołębie. Dlatego ja mówię, że to są, to jest szaleństwo z tymi gołębiami, jak one latają. I nieraz to jak nieraz zerknę, nie, są trzy. Ale nie wiem, to tak je mierzę, ale nie wiem na jak, jak na tym zbliżeniu w aparacie nic z tym, w ekranie nic nie widać. Takie są, ale to tak wzrokowo jeszcze je sięgam, no ale to powiedzmy, że są gdzieś tak gdzieś, o, na dwóch kilometrach, trochę teraz opuściły się niżej. A one też latają. Nie wiem, jakie te gołębie są. Zrobię pauzę.
No i tutaj mamy <laughs> takie młodziaczki, sam, sam siebie pochwalę, no bo wiecie, że nikt nikogo tak nie pochwali jak każdy sam siebie, no najlepiej się pochwali samemu. Ale tutaj mamy, e, powiedzmy, ja to uważam, że dobry jestem w te klocki. I mamy gołębia kirowogradzkiego, kiedyś pokazywałem samicę. I to jest no, nowy kolor, który będzie, to jest gołąb czarno-miedziany. I to jest, jeden jest lętacz na, na, na gnieździe, a drugi jest już czarno-miedziany, tak jak widać. No, drugi jest lętacz. No i powiedzmy, że e, była taka e, plan, żeby taki gołąb wyszedł. No i jak widać e, mamy w stu procentach udany na białym dziobie, czarno-miedziany. On jak urośnie, nie wiem jak tego, no to nie wiem czy go widać. No one są takie na no i czarne ogony i lotki czarne. Fajny. I wyjdzie taki kolor teraz. Będziemy lansować taki właśnie kolor czarno-miedziany. Tu jest jego no, brat czy siostra e, no, z tych samych gołębi, tylko że będzie lętacz wrzucony ma do, do środka jedno, jedno piórko białe. No i taki można e, powiedzieć, że taki przy tych, e, przy tej pogodzie zimnej jest mały sukces. Teraz mają następne jajka te gołębie. No i taki kolorek, one wybitne, wybitne mają upierzenie te gołębie. Samica, e, matka tego gołębia właśnie jest e, no, wybitnym, e, raczej ma niesamowite takie upierzenie jak aksamit. Fajny, no fajny z tego też lotnik jest. E, no i taki, jak urosną te gołębie, to, to będą fajne. Dziś gołębie <clears throat> właśnie będą za chwilę karmione. E, nie wiem, chyba już trzeci raz albo czwarty. E, tak jak widać, dziś miały akurat u, E, pokrzywa i sok z czarnego bzu. No to jeszcze te rezerwy, które zostały. Za chwileczkę przedtem miały akurat e, to samo, to znaczy się to samo. Przedtem miały z, z ziołami, czarny bez i plus zioła. Teraz przy takich temperaturach i tak jak widać mocno podsypane kukurydzy na te zimne dziś jest planowany mróz. Także gołębie muszą, muszą mieć takie, no i zwłaszcza młode. No tak jak widać, no śliczne te, to śliczniutki ten młody jest. Tak jak e, jakby, jakby to powiedział, no plan był e, z, e, plan był taki, no i tak jak widać e, wyszło w stu procentach to, co było zamierzane. E, jak urośnie, to będzie pokazywany ten gołąbek. No i tak jak mówiłem, następne, następne już mają e, jajka. Jedne jajka zeszły mi na pierwszy, z pierwszych jajek, nie przy, przypilnowałem, ale e, zeszły mi właśnie z tych pierwszych jajek te gołębie. O, trochę szkoda, bo fajne, tak jak widać, że fajne. Mogłem przypilnować, przełożyć nawet ta młoda samica, coś tam nie poszło i na kluciu gołębie mi zeszły z jajek, szkoda, bo będą z tego fajne gołębie. No tak jak pokazywałem, karma taka, no i gołębie, gołębie niesamowicie teraz dużo jedzą. Przy tej w niskiej temperaturze, no wciągają w ilościach nieprawdopodobnych. Cały czas głodne, karmione są, tak jak mówię, trzy cztery razy dziennie i gołębie cały czas głodne. Fajnie te młode rosną, muszę to jeszcze zamieszać, bo ten sok jak e, no to chwilę po, po zalaniu, no to tak na noc, żeby jeszcze je dwa razy je pokarmię, żeby to pojadły, tak jak widać karma jest tego, no i pokrzywa, pokrzywa i, i sok z czarnego bzu. Przedtem miały właśnie sok z czarnego bzu z, z ziołami rano, a do wody, gdzieś tu miałem takie, do wody ja daję taki e, na, mm, z takiego Centrum Zdrowia Gołębia, takie na, na skorupkę. O, gdzieś znajdę i pokażę. A do wody miały BioCalvet z Centrum Zdrowia Gołębia. E, ja to ja coś takiego daję. E, jedno to się dawkowanie jest jeden mililitr na litr wody, na dwa gołębi siedem do dziesięciu dni lub przy problemach z, z jakością jaj. No to jest po prostu na poprawienie i ta, ta papka tak samo tym gołębiom jest taka ładniejsza. E, I daję im to właśnie e, raz, dwa razy w tygodniu, tak żeby te gołębie przez pół dnia to dostają u mnie. Wypijają właśnie teraz będą mieć, wypiły wodę. Właśnie widziałem, że wypiły wodę i teraz będą miały wypin-, wy-, wymienianą wodę i będzie do, woda już teraz pójdzie na takie wieczorne pojenie, pójdzie właśnie pójdzie woda zakwaszona. No ale tak jak widać, w okresie lęgowym podawanie e, parą wpływa na poprawienie zapłodnienia. U mnie to nie ma problemu akurat, ale podnosi jakość mleczka. To, to bardziej mnie nad tym zależy, tego zwola w trakcie karmienia. Także przy młodych, miałem tam kilka takich młodych, które e, jak się wyklują nieraz, nieraz te e, nieraz wyklują się te gołębie te jeden, dwa dni i samica siądzie i teraz nie, nie przy takiej gorszej parze e, jednak ten młody odbi-, odbiega, no i, i teraz jak jest tak zimno, no to, to musiałem poprzekładać niektóre młode, bo, e, no bo był słabszy, no i przez to, że, że słabszy więcej siedzą na tych gołębiach, także musiało być przełożone gdzieś do, pod inną parę. Ja tak się staram się żonglować tymi gołębiami, no i dlatego też mi to schodzi tyle, tyle czasu, bo e, jak widzę, jak któryś jest niedociągnięty, e, to zmieniam po prostu e, gniazdo tak, żeby, no i, no i przede wszystkim, żeby mieć to wszystko pod kontrolą. Ale no ten produkt, powiedzmy, że e, nie jestem taki na sto procent przekonany do niego, że, że to tak w, tego, no ale daję to dwa razy, dwa razy, dwa razy, trzy razy w tygodniu przez pół dnia tym gołębiom. E, powiedzmy, że to pomaga, ale tak jak mówię, że e, to bardziej tak e, z tego względu, że, że niektóre te młode były takie słabsze i to pierwszy ten start gołębia jest najważniejszy. No i te gołębie już są na niektóre na trzecim, na czwartym e, lęgu, no to trzeba tak samo je wspomóc delikatnie. No, u mnie są, u mnie e, oprócz kawioru to wszystko dostają, ale e, no nieraz też im coś tam e, dodam takiego ekstra do, do wody. E, tutaj dziś akurat e, miała być taka przesyłka, ale akurat nie wyszło. Byłem poproszony przez takiego e, chłopaka z Lublina, żeby mu się zaopiekować jego gołębiami i dlatego dziś też taką opowiem historię, że e, teraz ta poczta e, to idzie to pewnie ku bankructwu, bo to niemożliwe. Nie wiem, czy Deutsche, Deutsche Poczta, czy La Poste francuska przejmie tą naszą pocztę, bo to nie może tak funkcjonować. Wróciliśmy się do, do średniowiecza z tymi wysyłkami, nie ma jak przesłać gołębi, a kolega, który tam właśnie miał mi to wysyłać, spóźnił się na P K S i tak zaangażowanych jest kilka, znaczy jednemu e, obiecałem się zaopiekować gołębiami, miał tam jakieś problemy e, Problemy takie no, życiowe. Tak jak powiedzmy, że nazwijmy to problemami takim życie, życiowymi, zgłosił się do mnie, żebym po prostu mu zaopiekował się e, gołębiami, bo nie chce się ich pozbywać i po prostu ja, e, no, żebym mu po prostu przetrzymał przez, nie wiem, tam okres, nie wiem, roku, czy e, jakiś tam okres czasu, e, póki tam po prostu się nie zorganizuje i i będzie miał miejsce, gdzie te gołębie dalej trzymać. Także dziś akurat taka była akcja nieudana z tym P K S-em. Widzę, że, że ten kolega też mu narobiłem kłopotu, bo jednemu pomaga w tym gołębiu, a drugi jest zaangażowany w przesył-, przesyłanie tych gołębi. I mm, z tymi kierowcami z P K S-u to jest taki ciężki temat. Niektórzy jak wysyłają P K S-em, to, to może, może im to wychodzi, u mnie to nie bardzo to, to poszło dziś akurat. Nie, nie poszły te gołębie. Zobaczymy jutro rano, czy, czy ruszą z tego Lublina. Niby Lublin niedaleko, ale tak jak mówię, no jak w średniowieczu, jak przedtem nie było pro-, problemu, to ta poczta i ograniczenie tej, tych wysyłek, no to jest katastrofa. Tak jak to pokazuje ten, ten przykład, przesłanie zwykłych y, trzech par gołębi z Lublina robi tyle problemu. Y, no ten chłopak, y, y, ten y, kolega, który, który się tam y, zajął właśnie, poprosiłem go tak samo, no i, i, i no to jest problematyczne, bo przedtem robiło się paczkę, wysyłało, a teraz trzeba jeździć na P K S, P K S pojedzie, nie pojedzie, przyjechał, pojechał, weźmie kierowca, nie weźmie. No jest to potężny problem, jeżeli się chce wysłać te gołębie, gołębie czy ptaki, cokolwiek wysłać, no jest potężnym problemem. W momencie jak były paczki, pakowało się, no to no tak jak w cywilizacji, no teraz jeszcze można, można by pewnie szukać jeszcze kogoś BlaBlaCarem, ale dużo osób tak samo nie chce zabierać. Dużo osób boi się, kierowców z P K S-ów się boją zabierać paczek, bo nie wiedzą, co tam w środku jest i tak dalej, i tak dalej, trzeba pokazywać, a niektórzy w ogóle nie chcą zabierać. O. I to tak to mniej więcej wygląda, no ale miejmy nadzieję, że gołębie szczęśliwie dotrą tutaj do mnie, bo tak jak powiedziałem temu koledze, obiecałem się zaopiekować tymi gołębiami, zgłosił się do mnie, no i pewnie w takim też w zaufaniu tak samo, że chce mi przekazać te gołębie, no i, i jak dojdą, to, to wam też pokażę, może jutro będzie, jak dojdą, no to będzie film jutro, jak nie, no będziemy czekać na, na gołębie, na tą przesyłkę. Tak jak powiedziałem przedtem, gołębie, <clears throat> tak jak wszystko miało być tak ładnie i pięknie, a teraz jest coraz gorzej, coraz ciężej jest to wszystko Coraz ciężej to funkcjonuje, dużo takich rzeczy, które przedtem można było, to teraz już nie można i dzień w dzień się nam odbiera jakieś tam część, to tak jak powiedzmy, tak się kroi, kroi jak salami. Tego dziś nie możesz, jutro tego nie możesz, pojutrze tego nie możesz i tak powolutku, bo pewnie, że ludzie by się zbuntowali, jakby, e, jakby naraz wszystko im zabrać, ale e, powolutku, zwłaszcza tą grupę taką jak hodowcy, tak jak my, tak jak, jak ja, tak jak wy, którzy hodujecie coś, to e, ta grupa jest teraz tak napiętnowana. To znaczy się, e, kiedyś nawet w piątek był e, taki, taki pan, zabierał sobie ode mnie dziesięć kurczątek, ale kurczęta zaraz pokażę, bo są tutaj na dole, to jest tak potwornie zimno, że one muszą siedzieć teraz tutaj. Mogłyby być na zewnątrz i były na zewnątrz, a, a teraz muszą być cały czas yy, w środku. No ale planeta płonie, no raczej planeta pierw musi zamarznąć, żeby później spłonęła, no ale to już tego, no to już to trzeba przemilczeć to wszystko. Ale e, był tutaj u mnie e, zabrać sobie dziesięć kurczątek z tych e, dominantów trójbarwnych i e, opowiedział mi, to jest niedaleko tutaj z, z miejscowej Miechów, a to czterdzieści kilometrów od Krakowa, ja tam, tam Miechów, Charsznica to jest taka, taki obszar albo taka, nie wiem czy to jest e, nie gmina, tylko e, to jest miasto, nie wiem, powiatowe chyba, to ta e, Miechów, to jest powiat miechowski, o, to Miechów i obok jest Charsznica, tam jest bardzo dużo, e, uprawia się kapusty, ja tam jeżdżę e, po kapustę kiszoną, e, no dla, do, ogólnie do, do, do użytku, to kupuję sobie taką małą beczkę tej kapusty, ale wracając do, do, do tematu. Chłop miał kury i koguta i e, tam jest jako prawo miejskie, te Miechów ma prawa miejskie, straż miejska, przyszła straż miejska, pewnie miał wcześniej upomnienie jakieś, ale dostał dwieście złotych mandatu i musiał zlikwidować koguta. To do tego zmierzam, że coraz bardziej albo coraz więcej nam odbierają takich rzeczy, które to, co było normalne, staje się dziś nienormalne. To, co można było tego i to już dziś tego nie można robić. Hodować yy, gołębie, wszystkim przeszkadzają. Dużo hodowców jest tak samo tym zwykłych gołębi, którzy też mają problemy przy hodowlach e, e, gołębi, bo sąsiadom to przeszkadza. Wczoraj mu nie przeszkadzało, dzisiaj już to. I coraz więcej właśnie takich przypadków się spotyka, w których, e, w których właśnie tacy hodowcy są tak, powiedzmy tak, na, na, napiętnowani i tak jak mówiłem, no tak jak salami się kroi małym, małym, znaczy cienkimi plasterkami, ale coraz więcej Raczej coraz mniej tego już, tej wolności tego, no i tak jak, tak jak mówiłem, no zima, dziś będzie mróz, a no tam zakazują palenia czymkolwiek, teraz już takie dyrektywy wchodzą, gdzie za niedługo będziemy musieli, nie wiem, w, palić, no nie wiem, bo już teraz nawet gazem nie można palić. Ja mam na przykład palę w kominku, ja <laughs> od dwóch dni, od trzech dni już palę w kominku, ja tam tak jest potwornie zimno. Ja mówię, no przymroz, były przymrozki, dziś jest na, na noc i prawdopodobnie będzie mróz, bo, bo jest tak już tak czuć takim właśnie mrozem, że tego może być tam minus jeden, minus, no, no, no będzie koło minus jeden, dwa może nawet być mrozu, ale e, ja opalam właśnie kominkiem i to jest źródło odnawialne e, i no ale te, tego też nie można. Bliskość Krakowa powoduje to, że e, jednak, jednak te, e, te obostrzenia, które tego, jak nie samochody, to palenie i codziennie nam się mówi, co możemy, a czego nie możemy. E, albo co, albo czego nie możemy, no bo więcej jest tego, co nie możemy. Teraz najlepiej, żeby iść do Biedronki, kupić sobie jajka, kupić sobie mięso, to, to powiedzmy taki pierwszy etap, a w drugim etapie no to będą, będziemy dostawać, jak te kurczęta, zaraz je pokażę, dostają paszę, to nam będą serwować tak samo taką paszę i nic do tego, jeżeli zawczasu się nie, nie obudzimy i nie zaprotestujemy, no to jest po, po wszystkim. Także jeszcze pokażę te kurczątka. Opa. Tutaj są w środku. I tak. No i tak. No i takie. Mi konie tego, ale nie mogą wyjść na zewnątrz. No i tak. Żarówka musi im się palić cały czas. Jest ich troszeczkę e, z Lakenfelderów. Jakieś worwerki, czubatka staropolska i kilka podkarpackich. I tutaj taki test, tak samo tegoroczny, niebieskie kury, e, które będą też znosić niebieskie jajka. Znaczy nie, może nie niebieskie, ale zielonkawe. Że takie to kurczą, ale widać od razu, jak im zimno jest. E, a w sumie takie już są podrostki, takie fajne. Mogły być no, normalnie, tak jak mówiłem, no, były na zewnątrz, a, a teraz muszą być e, pod, pod zamknięciem i musi się grzać cały czas. Ta żarówka chodzi im tutaj cały, no ale widać, jak się zbijają, to, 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 to jest po prostu im e, zimno. Także pozdrawiam wszystkich. Jak zwykle zapraszam na kolejne filmy. Trzymajcie się, cześć.